Jaki jest przepis na udaną motorsportową imprezę? Na liście składników znajdziemy między innymi trudne, wymagające trasy, odpowiednią oprawę medialną, bogatą listę uczestników oraz atrakcje dla kibiców i lokalnej społeczności. Włodarze Valvoline Rajdu Małopolski odwzorowali ten przepis w perfekcyjny sposób, dodając od siebie szczyptę OS-owej finezji. Finalny efekt zaspokoił wymagania nawet najbardziej wybrednych smakoszy, o czym przekonała się również stawka Millers Oils HRSMP. Zmagania w okolicach Wadowic i Makowa Podhalańskiego dostarczyły nie lada emocji, fundując jeden z najciekawszych i najbardziej zaciętych spektakli ostatnich lat. Nie lada ucztę zapowiadała już oficjalna lista zgłoszeń. Do walki zgłosiło się bowiem ponad 20 duetów, a park serwisowy wypełnił się dźwiękiem najlepszych konstrukcji z Niemiec, Japonii, słonecznej Italii, USA czy krajów bloku wschodniego. Krótko mówiąc, stawka godna mistrzowskiego czempionatu. Docelową batalię poprzedziła uroczysta ceremonia startu na wadowickiej Starówce oraz piątkowy poranny odcinek testowy, będący okazją do rozprostowania historycznych kości.
Są na pewno bardzo ciekawe, wymagające, miejscami szybkie, miejscami kręte i wyboiste jak 20 lat temu. To akurat zaleta. Na pewno są trudne, wymagające. Ja zawsze wolę, jak są suche. Ważne jest chyba, żeby było albo sucho, albo mokro. Jak już ma być mokro, to niech będzie mokro. Najgorsze są takie warunki przejściowe, bo wtedy jest stres, że ktoś trafi z oponami, ktoś nie trafi, a tak to jak wam są opony dobrze dobrane, a dobrane są zawsze wtedy, kiedy są pewne warunki, to nie ma problemu.
Super trasy, bardzo techniczne, nie ma prostych, więc tutaj się bardzo cieszę, bo na tych V-Maxach nie będą mi tam uciekać, ale też trzeba uważać, bo bardzo zdradliwe, tak? Przechodzimy z takich partii szybkich, bardzo ciasne partie, gdzie już technicznie i trzeba uważać. No myślę, no jak co roku, no. Co roku jest dużo materiału z tego rajdu, różnych potknięć zawodników, czy też trochę większych figur. No, rajd na pewno jeden z trudniejszych, technicznych, dużo zabawy i dużo skupienia potrzebuje ten raz. Jeszcze przy tej pogodzie, kiedy tutaj świeci słońce, niby zapowiadają burzę, no to też loteria z oponami. Myślę, że będzie ciekawie.
Zobaczymy, zobaczymy. No. Dużo nadziei, że w miarę będę mógł szybko podróżować, więc jestem zadowolony. Uśmiech jest.
Mam wrażenie, że są bardzo wymagające. Uważam, że jedne z trudniejszych z całego cyklu. Rzeczywiście sporo chytrych zakrętów, szczytów, które skrywają niespodzianki tuż za nimi. Także pełne skupienie przed nami w rajdówce i sporo pracy dzisiaj.
Walkę ze stoperem otworzyła próba Barwaut. Premierowy sprawdzian padł łupem załogi tylnonapędowego BMW M3 E36 Filipa Stopy i Rafała Ślęczki. Panowie pobili konkurencję dysponującą czteronapędową maszynerią, obejmując fotel liderów. Z biegiem czasu do głosu dochodzili jednak hegemoni poprzednich rund. Majcher i Leśniak przejęli pałeczkę pierwszeństwa po OS4. Z dalekiej podróży wrócili też Madziara i Pawłowski, którzy utyskiwali na kłopoty z temperaturą. Ze świetnej strony zaprezentowali się także Kula i Niedbała w Megane Maxi oraz Pochłopień i Wątroba.
Te odcinki są inne, jest i szybko, i technicznie, także naprawdę mamy przyjemność z jazdy.
Szło fajnie, tempo było dobre, prędkość była fajna, ale zakręt okazał się za ciasny i... Nie no, inaczej, puściła dziś opona, syfek złapała, puściła opona, trafiliśmy do rowu prawym kołem. Próbowaliśmy wyjechać przez tą łąkę, ale no, rów był na tyle głęboki, że nie szło z tego wyjechać, nie? I czekaliśmy do końca odcinka, aż nas wypchną, wyciągnęli nas. No i na razie wahacz jest tak pogięty, że no nie pojedziemy. Także, nie?
Próbujemy, no może ktoś będzie miał wahacze i na Rally 2 może się uda, zobaczymy.
Ktoś miał wahacz.
Naprawdę ciężko, ale zapominam, że nie jadę autem czteronapędowym, tylko jadę jednonapędowym i patrzę na wyniki aut czteronapędowych jakoś tak dziwnie. No ale cóż, moje ambicje są może bardziej pod suche warunki i takie czyste warunki niż takie brudne jak te dzisiaj.
Sobotni poranek przebiegał pod dyktando załogi z numerem 124. Niestety szarża po medale zakończyła się kraksą na mecie OS8. Pozycję liderów odzyskali zatem Majcher i Leśniak, choć przewaga podopiecznych Div Rally Team nie pozwalała na komfortowe połykanie trasy w iście wakacyjnym tempie. Madziara i Pawłowski poczuli sportową krew, bijąc się o trzecią wiktorię z rzędu. Finisz rajdu Małopolski miał być spektakularny. Przed ostatnią próbą sportową oba mocarne Subaru dzieliło około 10 sekund. Pokerową wojnę nerwów wygrała załoga Legacy RS. Pomimo błędu i zjazdu z drogi Majcher i Leśniak utrzymali prowadzenie, wygrywając czwarty rajd Małopolski z zapasem ledwie 4 sekund.
Rajd był ciężki, kilometrowo niby krótki, ale tak naprawdę długi. OS-y fantastyczne, równe, nierówne, wolne, szybkie, takie typowo rajdowe. Tutaj mogliśmy wykorzystać nasze doświadczenie ze starych czasów, sprzed 25 lat. Niestety. I co <laughs> jeszcze?
Gorąco, no, ale generalnie dla nas czysto. Poza jedną małą rzeczą to czyściutko, fajnie. Bardzo się cieszę z tej walki z Bartkiem. Dawno nie jechaliśmy tak, żeby OSP się sekunda za sekundą i co najlepsze, jak nam się wydawało, że dojechaliśmy do mety, że no, przyjmą zdyszkę, oni nam dwie wklepali. Ale były też odwrotne sytuacje, więc tylko tak jak mówię, to jest nasze z zewnątrz jako zawodników i ja wiem, że z zewnątrz to wygląda dużo inaczej. <laughs> Tempo jest historyczne także, natomiast pod względem odczuć z zewnątrz od nas to jest petarda.
Madziara i Pawłowski musieli obejść się smakiem, zgarniając pierwsze historyczne srebro.
Super, naprawdę mega rywalizacja. Mati ma porównanie, bo jechał w tamtym roku z wariacikiem Jackiem, <laughs> teraz jechał ze mną, było trochę spokojniej, mieliśmy parę przygód. Może Mati coś opowie?
Nie było tak wcale spokojnie.
Nie, naprawdę.
Nie no, szybko, fajnie, fajnie, że z Marcinem była walka.
Tak, dzisiaj naprawdę rywalizacja napędziła, poprawialiśmy się znacznie, bardzo dużo. Chodzi na to, że rano chyba trochę przysnęliśmy, ale rano też były dużo gorsze warunki, auto mega ślizgało, wiesz, myśleliśmy, że mamy kapcie, coś, także no niezły cyrk, ale super, jestem mega zadowolony, na pewno chyba nawet bardziej niż jak grałem te wcześniejsze dwie rundy.
Tak, właśnie rozmawialiśmy po mecie, że chyba lepiej smakuje to drugie miejsce przegrane o 4 sekundy niż wygrane o 2 minuty.
Jazda pod presją, budowanie tempa i tam nie odwalenie niczego, to naprawdę jest super sprawa. No wczoraj tam nam się auto grzało na przykład, dzisiaj co gdzieś tam na wyjściu z szutru trochę dwa razy gdzieś tam pojechałem prosto, no parę razy wczoraj na przykład hamulec wpadł, może nie wpadł, ale auto nie hamowało i jakimś cudem puściłem hamulec, wiesz, kilometry zimą wychodzą i skręciło, nie skończyliśmy w rowie, no mieliśmy dużo szczęścia.
Patrzyłem, gdzie tam polecimy, oczywiście moją stroną.
<laughs> Stroną pilota. Na testowym mieliśmy grubą akcję, ale to podeślemy Ci onboard, to zobaczysz. No co, no dużo, dużo szczęścia, ale no może nie wiem, umiejętności, bo że się uratowałem, nie, to po prostu był fart. <laughs>
Na najniższym stopniu podium znaleźli się wspomniani Stopa i Ślęczka.
Wczoraj super, świetne czasy. Dzisiejsza pierwsza pętla też była idealna. Natomiast na drugiej pojawiły się problemy z napędem, więc musieliśmy troszkę odpuścić. Pilnowaliśmy trzeciego miejsca, także jest ok. Arek mocno naciskał, ale daliśmy radę.
Klasyfikacja generalna, trzecie miejsce po raz trzeci, bo Świdnicki, Nadwiślański i dzisiaj na Małopolskim. Także równe, szybkie tempo, oby bez przygód w kolejnej części sezonu. Trzymajcie za nas kciuki, do zobaczenia.
Punkty za wygraną w kategorii 1 trafiły na konto Skrabalaka i Gabrysia.
Dla nas no, pierwszy w tym sezonie, rajd bardzo ciężki. Dla samochodu również, z różnymi przygodami, ale bardzo się cieszymy, że ukończyliśmy ten rajd, naprawdę.
No i przede wszystkim to, że z Arturem też stworzyliśmy zespół. Jest to nasz pierwszy wspólny rajd. Poznawaliśmy się tak naprawdę za Poznania aż do pierwszego startu. Spodziewaliśmy się, że mogą być jakieś wpadki, ale myślę, że meta jest dowodem na to, że była nasza załoga zgrana i pozwoliliśmy dojechać do mety.
Na czterech ostatnich odcinkach mieliśmy problemy z hamulcami. Wcześniej coś mieliśmy, jakiś wyciek oleju.
Jeszcze przede wszystkim to, że jak po starcie do pierwszego odcinka, po wyjeździe z parku serwisowego zepsuł nam się zamek od tylnej klapy. Co za tym idzie, nie mogliśmy się dostać w ogóle do zbiornika paliwa, bo zbiornik paliwa jest przemieszczony do bagażnika.
Zatrzasnął się bagażnik po prostu w jakiś dziwny sposób. No. No i nie mogliśmy się do zbiornika ani do koła zapasowego dostać.
No dobrze.
Takie różne przygody były, oczywiście więcej, ale to na każdym rajdzie się tak dzieje.
W trójce najlepiej poradził sobie Maciej Lubiak, pilotowany przez jednego z inżynierów. Z triumfu w grupie czwartej cieszyli się Wojciech i Adrian Kaszowski. Madziara i Pawłowski nie mieli sobie równych w klasie piątej. Wśród załóg z grup Open puchary za zwycięstwo powędrowały do Majchera, Leśniaka w Open Plus 2000 i Szczotki Mazura w Open 2000.
Wczoraj było wszystko ok, początek dnia też ok. I nagle nam wyrwało lewarek zmiany biegów w skrzyni. Na przedostatniej, nie, na drugiej pętli bodajże, no tam na serwisie nam to podspawali, no to zaś pękło od drugiej strony. To już zblokowało skrzynię jednym biegiem. Musieliśmy jechać 3/4 OS-u, to uwierzcie mi, jechanie, no tak w wąskiej partii, gdzie z czwórkowych zakrętów nagle dwójkowe opory czwartym biegiem i no cały czas w głowie, w psychice, że przepnę bieg, to nie wiadomo, czy z powrotem zadziała, no to nigdy takiego OS-u nie jechałem trudnego. Także jakoś do mety tego przedostatniego dojechaliśmy, no z pilotem opatentowaliśmy, jak na szybko zrobić tak, żeby te biegi zmieniać, no to podtrzymywał lewarek i jakoś dojechaliśmy z 12-sekundową stratą, ale utrzymaliśmy to pierwsze miejsce. Także no też fajnie, no bo to po takiej długiej przerwie tego potrzebowałem, dobrego wyniku, żeby jakoś psychikę odbudować, bo w Świdnicy wiadomo, spalony silnik i nie było mety, także bardzo się cieszę.
Walczyliśmy trzecie, drugie miejsce, chyba wylądowaliśmy na drugim w naszej kategorii, w klasie Open 2WD. No i tak się bawiliśmy. Po 8 miesiącach, gdzie nie jeździłem samochodem, w ogóle nie siedziałem, nie miałem czasu jakoś się nawet przejechać koło domu, można powiedzieć, więc jest okej, super. Te łączniki szutrowe ciekawe, takie fajne. No ten napęd, no to wiadomo, że to takie trochę ciekawe i trochę rzucić autkiem, trochę coś zrobić, więc to było chyba najciekawsze, najtrudniejsze.
Ja jestem z Dolnego Śląska, także ja przywykłam do innych tras. Tu pierwszy raz jak przyjechałam, to byłam troszkę przerażona, ale to, tak jak mówię, to są bardzo fajne emocje. To
Trasy ciekawe są, naprawdę tutaj.
petarda być na mecie, naprawdę, super, super.
Dokładnie tak.
I organizacja, a w ogóle kibice po drodze, na dojazdówkach machają, pozdrawiają. Mega, mega.
Policja, która super współpracuje w ogóle, przepuszcza nas, blokuje nam skrzyżowania, żeby wyjeżdżać. Naprawdę atmosfera, organizacja Petarda.
Małopolskie trasy nie brały jeńców. Z gry odpadli m.in. Marek Szuder i Marcin Kowalik, awaria dyferencjału w eskorcie RS Cosworth, Domosław i Tymoteusz Rogowscy, zawieszenie, Woźnica i Sielicki czy Olchawski i Bosek, wycie koleju.
Pod znakiem przygód z samochodem. Najpierw problem z rozrusznikiem, potem z hamulcami, finalnie teraz jeszcze ze skrzynią był problem, no i finalnie nas hamulce pokonały, bo zacisk odmówił posłuszeństwa i no nie mamy niestety zapasowego zacisku. Niestety na tym zacisku jest zbyt dużym ryzykiem, żeby jutro jechać, dlatego odpuszczamy.
No myśleliśmy, że po roku absencji jakby uda nam się przełamać tą złą pasę, no ale może następnym razem. Nie podołaliśmy, no. Brak części zamiennych, niestety. Mieliśmy zapasowe flansze niby od agrupowego dyfra, ale różnią się ilością frezów. Na trzech półosiach nie było sensu.
Moja kariera w HRSMP to jest skromna, 6 lat, ale naprawdę to był jeden z trudniejszych rajdów dla nas. Tym bardziej drugi rajd Lancią Świdnicy nie ukończyli żeśmy. No a tu ukończyli, jesteśmy na mecie, dlatego dla nas stresu było podczas tego rajdu bardzo dużo. Bili żeśmy się w klasie o tą pierwszą lokatę z chłopakami ze Sierry. Wczoraj, to jest naprawdę ciekawostka, po wczorajszym etapie dzieliło nas 0,5 sekundy na mecie po całym dniu. Także śmiali żeśmy się, że jak w WRC jeździmy. A no dzisiaj niestety dostali żeśmy karę czasową, no i potem już jakieś tam problemy delikatne z samochodem i w tą walkę tak do końca nie włączali żeśmy się o to pierwsze miejsce, chcieli żeśmy uratować i utrzymać przede wszystkim tą metę, aczkolwiek parę odcinków jeszcze dzisiaj też udało się z chłopakami wygrać, więc wielki, wielki dla nas to naprawdę sukces po tylu kilometrach i godzin zmęczenia w tym upale. Naprawdę to jest takie zwieńczenie to, że tutaj dzisiaj jesteśmy na tym mecie.
Dla nas to był przede wszystkim bardzo trudny rajd z kilku powodów. Po pierwsze dlatego, że nieszczęście spotkało nas na początku już tylko w momencie przejazdu pierwszego odcinka testowego, gdzie podbiło auto, zwiedziliśmy kawałek pobocza i kawałek lasu. Trzeba było naprawiać samochód, auto udało się naprawić, rękę gorzej. Więc wczorajszy dzień to była gehenna, jechałem praktycznie jedną ręką, a drugą tylko trochę wspierałem. Natomiast jazda samochodem bez wspomagania kierownicy, z szerokimi przyczepnymi kołami, Z krótką przekładnią kierowniczą naprawdę nie jest prosta w takiej sytuacji. Dojechaliśmy, mieliśmy dzisiaj rano z kolei pewien problem natury elektrycznej w silniku. Okazało się to drobną rzeczą, ale niestety zawalił nam kawałek dnia. Ale już ostatnia partia była tak, jak chcieliśmy. Oczywiście, że było ślisko, oczywiście, że było trudno, oczywiście, że walczyliśmy z przeciwnościami losu, ale udało się dojechać i to wydaje mi się, że zrobiliśmy dobrą robotę przy tych wszystkich przeciwnościach losu, które nas spotkały.
Ten rajd, jakby na początku podchodziliśmy do niego z dużą dawką ostrożności pod względem poziomu trudności. Natomiast wczorajszy dzień dał satysfakcję, ale dzisiejsze pętle to naprawdę czysta rozkosz, kawał dobrego rajdu za nami. Dawaliśmy z siebie, myślę, wiele, mieliśmy dobre tempo, współpraca w samochodzie dzisiaj wybitnie nam leżała, także jesteśmy totalnie usatysfakcjonowani.
Tak, chciałem ogólnie pozdrowić kierowcę Matulka, co naprawdę myślę, że wczoraj miał taki najcięższy wypadek.
Wyjeżdżamy z radością.
I przez to, że mieliśmy przerwę, bardzo dużo zmienili swój opis, bo tak szczerze myślę, że sam byśmy chyba też wydzwonili w tym miejscu. Naprawdę to był taki trudny moment. I pozdrawiam chłopaka z Astry, naprawdę szacun jak jeździ Red Baron, ja go teraz nazywam, ale chyba nogę złamał, jak słyszeliśmy.
Życzymy szybkiego powrotu do zdrowia.
Tak jest, wróć szybko do hrsmp i wszystkiego dobrego i był super event.
Dziękujemy.
Dziękuję Wam, telewizji, kibicom, było super, dzięki.
Rajd jak rajd. Przyjechaliśmy, zobaczyliśmy, dojechaliśmy do mety, to najważniejsze. Trasy ciekawe, trudne miejscami oczywiście, niemniej jednak no, wymagające nie tylko skupienia od kierowcy i pilota, ale takiej jak gdyby takiej wstrzemięźliwości w niektórych miejscach, ponieważ kibice stali też w takich sytuacjach niebezpiecznych i trzeba było miejscami mieć na to oko, jak to się mówi. No niestety tak, nie mieliśmy znowu przygód, martwimy się tym, bo kiedyś musi ta chwila nastąpić, kiedy będzie większy problem. Póki co jest fajnie.
Na pewno miejscami śliska nawierzchnia. Dość w niektórych miejscach dużo wody na odcinku i poza tym chyba nic więcej.
Jesteśmy starymi wyjadaczami, w związku z tym tego typu niespodzianki nam nie robią kłopotów tak ciężko.
Nie straszne.
Ciężki, niewątpliwie, no nie wiem jak kolega, pilot.
Ja bym dodał słowo bardzo.
Okej, ale ciężkie rajdy mają to do siebie, że dają dużo satysfakcji. Na pewno zostanie zapamiętane. Gdzieś tam walczyliśmy cały czas z technologią. Wczoraj rozważaliśmy, że skończymy ten rajd. Cudem udało nam się jednak dojechać. Straciliśmy parę minut. Dzisiaj walczyliśmy do momentu, kiedy zrobiło się gorąco, gdzie wada powtórzyła się. No ale dojechaliśmy. Ok, dlatego zaliczamy ten rajd do najlepszego w tym sezonie.
Podejrzewamy, że dwa podia dzisiaj będą.
Naprawdę męczący, ale dojechany do końca i bez jakichś większych problemów.
Przygody były tylko takie standardowe, więc chyba w końcu o to chodzi, więc no też zaczęliśmy nabierać trochę zaufania do samochodu.
Spoko. Ja doświadczenia z kolei.
Tak, ale ogólnie czekamy, jak to wiecie, w Formule 1 na kolejną wersję poprawek, która ma nadejść niedługo, więc
Mam nadzieję, że będzie szybciej i więcej doświadczenia, i bezpieczniej i w ogóle będzie mega.
tak. I bezpieczniej. Tak. Więc ogólnie jesteśmy mega zadowoleni. Bardzo fajna organizacja.
Odcinki trudne, trudne bardzo, wymagające, ale dające dużo satysfakcji, ale też i nauki.
Tak. Satysfakcji.
Przynajmniej dla mnie.
No, tak.
Przynajmniej dla mnie.
Więc jesteśmy raczej mega zadowoleni, bo
Pierwszy raz tutaj też.
tak, było kilka takich momentów, w których naprawdę żeśmy dobrze cisnęli i wydaje nam się, że tak trzeba robić. Pomału do przodu i będzie w końcu, i będzie naprawdę z tego coś fajnego.
Taki trochę dziwny, bo zaczęliśmy go w sumie z wpadnięciem do rowu, chyba jakieś może 2 km od startu wczoraj, więc już nas jakby trochę ustawiło, tak jak ten. I później ten odcinek skończyliśmy. No i oczywiście zaraz na pierwszym odcinku, na drugim odcinku pierwszej pętli chcieliśmy podciąć samochód, za dobry chyba wylali za porządny asfalt, więc zerwaliśmy półoś, więc wczoraj się skończył rajd. No szkoda, więc udało nam się to naprawić wieczorem, no i dzisiaj już bardziej postawiliśmy na to, że i tak jakby mamy czas już nadany, więc jakby nie ma co walczyć, tylko plan był taki, że musimy mieć metę i do końca trzymaliśmy się, żeby mieć metę. No później też różne rzeczy się działy w czasie rajdu, niestety takie i takie, więc woleliśmy już po prostu dojechać do mety, bo punkty są dla nas ważniejsze wszystkie. Przy tym tempie, które było dzisiaj, także spokojnie, bez przygód. Także dalej jakby z tego co wiem, że punktowo prowadzimy jakby w klasie Open 2 WD w Mistrzostwach Polski. Nie? I to był nasz plan. No i się wykonał.
No słuchajcie, przede wszystkim bardzo chcieliśmy być na mecie po ostatnich naszych przygodach na Nadwiślańskim. Jak meta, gdybyśmy tutaj nie osiągnęli mety, to już byśmy się załamali chyba.
Morale na dnie, no.
Morale byłyby na dnie, więc bardzo jesteśmy szczęśliwi, że jesteśmy na mecie. Ale było piekielnie trudno, szczególnie wczoraj małe problemy z samochodem. Traciliśmy trochę na odcinkach, coś nam przerywało, mało mocy, trochę się grzało, ale na ostatnim serwisie sobie trochę z tym poradziliśmy. Może nie całkiem, ale jest w miarę okej i dzisiaj już bez przygód, bez problemów, jakieś drobne błędy, ale jesteśmy bardzo zadowoleni. Piekielnie trudno, 11 godzin w samochodzie prawie, więc daję w kość, ale no jesteśmy super zadowoleni.
Wydaje nam się, że trochę błota z jeziora zostało w chłodnicy, bo mieliśmy problemy z temperaturą, zwłaszcza na tych dłuższych odcinkach pod górę. Wchłodziło się w dół na pełnym ogrzewaniu. Oczywiście jechaliśmy cały dzień, więc dzięki temu.
Z ciekawostek z ogrzewania nam trawa jeszcze wyskakiwała dzisiaj, więc naprawdę...
Chyba jeszcze konsekwencje będziemy ponosić przez kilka rajdów.
Rajd ciężki, długi, z przygodami. Niestety tutaj Trabant pokazał humory, no ale to są rajdy, tak? Daliśmy sobie radę i z odcinkami specjalnymi, i z awariami, tym większa po prostu satysfakcja z wizyty na mecie. No. Przerywam, prawdopodobnie mieliśmy problemy z gaźnikiem, tak? Najprawdopodobniej się zapowietrzał, więc no nie podawał paliwa. No ale Paweł oprócz tego, że jest dobrym driverem, to i poradził sobie z kwestiami mechanicznymi. No.
Celebrację poszczególnych sukcesów wstrzymała poważna kraksa Tomasza i Joanny Jędrzejczaków. Kierowca Opla Astry wymagał pilnej hospitalizacji. Trzymamy kciuki za Tomka i mamy nadzieję, iż wkrótce będziemy mogli ogłosić ostatnie małopolskie zwycięstwo, tym razem w walce o powrót do zdrowia. Stawkę Millers Oils HRSMP czeka teraz dłuższa, urlopowa przerwa. Historyki nie pojawią się w Koszycach. Następnym przystankiem będzie sierpniowy rajd rzeszowski.